Cześć! W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak wyłączyć dźwięki powiadomień, dzwonków w urządzeniu, na tablecie, przepraszam, iPad mini dwa tysiące dwadzieścia cztery. A więc, jak to zrobić? Klikamy sobie Settings. Następnie później przechodzimy sobie do zakładki Sounds. Także już sobie tu przechodzimy. Mamy tutaj zakładkę Sounds, klikamy sobie nią na spokojnie. I teraz mamy tutaj pierwszy, pierwszy, pierwszą zakładeczkę, mamy Silent Mode. I teraz mamy ją wyłączoną, czyli przychodzą wszystkie powiadomienia, systemowe dźwięki. I żeby ją wziąć i włączyć, należy po prostu przycisnąć. Teraz nam nie będą przychodzić żadne powiadomienia. A żeby ją wyłączyć, klikamy z powrotem. Także to jest wszystko. Także dziękujemy bardzo za u-, za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.